Dobrze, witam panowie w takim razie na spotkaniu z trenerem. Eee, myślę, że to tak jak tutaj wcześniej mówiliśmy, jakoś tam usprawni tą naszą komunikację z prasą. Poprosimy o pytania na temat bieżących spraw.
Panie trenerze, to zacznijmy od tych, trenerze, od tych testowanych graczy, którzy opuścili. Jak co by pan mógł powiedzieć na ich temat?
No, powiem tak, jeżeli opuścili, to znaczy nam, nam e, nie pasują do, do, do naszej koncepcji na pewno, nie pasują do naszego poziomu. Na pewno gdzieś tam sygnał, sygnał dobry dał jedynie napastnik z tej, z Niemiec, ten Krieger, jedyny, który dał dobry, dobry sygnał. Reszta to tam można powiedzieć, tak jak wcześniej powiedziałem, na pewno nie pasują do naszego, naszego poziomu.
Czyli może przyjechać ten Krieger jeszcze, tak? Na jakiś na obóz może dojechać, czy nie?
No po, po, nie, myślę, że nie. Powiem tak, no na pewno ja potrzebuję, potrzebuję ludzi już bardziej gotowych, gotowych do boju od pierwszego meczu, a ten chłopak na pewno potrzebuje trochę nauki jeszcze.
Panie trenerze, to co dalej? Jaki teraz jest pomysł na wzmocnienie tego składu dalej?
No, pomysł taki, że musimy ściągnąć jeszcze pięć, minimum pięciu zawodników, z którymi, z którymi rozmawiamy.
I to będą też zawodnicy starsi, już ograni, czy...
To znaczy tutaj nie, ja staram się w taki sposób, nie, nie traktuję piłkarzy w ogóle, czy starszy, czy młodszy, po prostu piłkarz. Po prostu po, potrzebujemy piłkarzy dobrych na odpowiedniej pozycji, które musimy uzupełnić, którzy nam na pewno pomogą, pomogą w utrzymaniu się w Ekstraklasie.
Czy to są piłkarze polscy, czy zagraniczni?
I polscy, i zagraniczni. Także rozmawiamy w różnych, prowadzimy rozmowy i tutaj w Polsce na pewno, i, i za granicą też.
Panie trenerze, jakie pozycje w tej pięciu na pewno bramkarz, prawda, bo mu o tym była wczoraj mowa, a czterech pozostałych to jaka to?
Tak, tak. Na, na, na pewno to jest defensywni pomocnicy, na pewno. Na pewno szukamy
Liczby mnogiej, przepraszam, że przerwę. Dwóch pomocników albo więcej.
dwóch środkowych jeszcze szukamy. Na pewno to jest lewy atak i dwóch środkowych, dwóch środkowych napastników.
A dlaczego lewy atak, jak mamy tam Sejdiego?
No co Sejdzie, Sejdzie. Sejdzie, Sejdzie w każdej chwili może usiąść na ławkę, także tutaj nie ma.
No, no nie, no nie. Saidi nie.
Jak będzie prezentował słabszą formę, to będzie siedział obok mnie.
No.
Panie trenerze, a w ogóle mają sens takie testy takich no, totalnie anonimowych zawodników?
Mają, mają,
Bo to przyjeżdżali zawodnicy gdzieś z drugiej drużyny, jakiegoś...
mają, mają.
Mają sens?
Bo ja to potwierdzę pracą w Balonie Bytom. Dwa lata akurat takie testy wykazywali kilka zawodników, którzy, których nikt nie znał, a później grali, grali u mnie, u mnie w zespole.
I z dobrym, z dobrym skutkiem.
Trenerze, którzy zawodnicy właśnie grali w lidze po takich testach u, u trenera? Których pan wymienił?
No, wie pan, to pan mnie zadaje takie, jak na egzaminie, pytania. Ja powiem panu, no jedno nazwisko wystarczy, Sawala przykładowo, który był na testach i się sprawdził.
No, no właśnie,
Zresztą wszyscy byli na testach, którzy, którzy grają w Polonii Bytom, wszyscy byli na testach u mnie.
Ci Słowacy też bardzo.
Jedyny, który, którego kupiliśmy bez testów, który, można powiedzieć, oglądałem dziesięć tych płytek D V D, to był Barczyk. Jedyny zawodnik, którego sprowadziliśmy bez testów i tam, można powiedzieć, nie miałem prawego pomocnika i było tak, że podpierał nas bardzo mocno czas i musieliśmy go po prostu, po prostu sprowadzić bez, bez testów. Było ryzyko.
Czy w tych, czy w tych poszukiwaniach sięgnie pan do swojego byłego zespołu też po, po zawodników ewentualnie właśnie z Polonii, których pan dobrze zna? Nie? A wiem, wiem jaka jest sytuacja w Bytomiu, dla, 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 dlatego pytam.
To, to znaczy, to znaczy powiem tak, na pewno na, na pozycji, który, który poszukujemy, no, tych, te zawodnicy mi nie odpowiadają, powiem tak.
ale właśnie tu padło nazwisko Sawali, bo tutaj i słyszałem w Krakowie, że były z nim jakieś tam rozmowy, a Sawala w rozmowie z naszym tutaj kolegą powiedział, że nikt z Krakowie się z nim, z Krakowie się z nim nie kontaktował.
No i, i dobrze powiedział, nie było żadnych kontaktów z nim, nie.
Nie było, tak? Czy nie było? No bo pan jakby dał do zrozumienia, że on nie zna pana liście tej takiej.
Nie. Tak, ale nie, z nim żadnych kontaktów nie było, także y, poszukujemy akurat y, pod moją koncepcję zawodnika, który będzie odpowiadał, bo akurat takich zawodników ta, takiego pokroju Szeliga mamy jak Szymon Sawala, także drugiego takiego nie ma, nie będziemy na dzień dzisiejszy.
Nie było, tak? A zaraz, bo to, czy ja dobrze zrozumiałem, co to znaczy dwóch środk- defensywnych pomocników środkowych? No to co to? To mamy radą. Co to znaczy?
No, no defensywnych bocznych nie ma, <laughs>
Nie, bo ja może coś... Co?
Czyli zmienników dla Szeligi i dla Radolskiego, tak?
skrajnych nie ma. Oczywiście, że tak.
Aha, aha, w ten sposób, tak? No to Sawala takim jest, nie?
No właśnie, takiego już mamy Szeligę. To po co następny?
Ale mówi pan, że, że ci zawodnicy, którzy są w Polonii, odpowiadają koncepcją.
Nie?
W tej chwili pańskiej. Ale jeden pewnie by odpowiadał, bo tutaj mam na myśli bramkarza.
Kto? Bramkarz, no to no, no, na pewno, na pewno jakiś sygnał dostaliśmy od menadżera Gosińskiego. E, nasz, nasz dyrektor sportowy, nasz dyrektor sportowy prowadzi rozmowę, zobaczymy, jak dalej to wszystko się potoczy.
Panie trenerze, ta budowana przez pana trenera Cracovia no będzie przede wszystkim musiała strzelać dużo bramek, żeby te mecze wygrywać. Jakieś tutaj bardziej ofensywne jeszcze rozwiązania. I na ilu plan, pan, planuje pan grać napastników? Na jednego, na dwóch? Czy to będzie też trójka?
No, no zawsze, tak jak zauważyliśmy, no, gramy na, na trzech napastników, bo tutaj e, zawsze to dziennikarze lubią to wyciągać z trenerów, w jakim ustawieniu gramy. Ale to jest wszystko, wszystko jest na papierze i to jest wyjściowe ustawienie, nic więcej. To wszystko zależy, jaki materiał mamy, także tutaj na pewno materiał mamy bardzo ofensywny. Ja mam na myśli skrajnych, skrajnych naszych napastników Saidiego i albo Dudzica, albo Sachę, albo e, Także tutaj no, no, na pewno będziemy grać na trzech, na trzech napastników, którzy, którzy
Znaczy kolega zadał może nieprecyzyjnie pytanie, bo ja rozumiem, że się gra trójką, wiadomo, ale na pewno koledze chodzi o to, czy pan będzie próbował grać na dwóch napastników.
możliwe.
cztery cztery dwa.
Powie pan, o, no, takie, nie, nie, nie.
Nie, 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 no, nie.
No, o to chodzi, ja rozumiem. No, myśmy też tu się cały czas w Krakowie zastanawiali, dlaczego Cracovia nie gra przed pana przyjściem, mając Matusiaka i Ślusarskiego, nie gra czasem w niektórych meczach dwoma napastnikami, wie pan? Tak.
To, co ja, to, co ja powiedziałem, że bo to jest takie mylne, to jest papierkowe ustawienie cztery cztery dwa, że wszystkim się wydaje, że gra się na dwóch napastników. A w ustawieniu cztery jeden cztery pięć jeden to się gra czasami na czterech napastników. Także tutaj to jest mylne pojęcie.
Panie trenerze, żałuje pan, że prezes Tabisz powiedział, że już Matusiak nie zagra w Krakowie? Przydałby się panu Matusiak na wiosnę, czy nie?
To jest grzebanie, takie, to, to już te pytania takie nurtujące. Takie powiem, że to, to, to już było, to wszystko, te pytania zadawali mi, to zawodnika już można powiedzieć nie ma, no to nie będziemy, nie będziemy do tego wracać, także czy potrzebny był zawodnik, czy jest potrzebny, to już poza nami.
Ale czysto piłkarsko.
To, co w tej chwili pozycją najbardziej na dzień dzisiejszy newralgiczną są, są ci dwaj napastnicy wysunięci.
Tak, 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 na pewno.
No i co, trener, a może być tak, że trener zostanie przy tym, co jest?
Nie, to znaczy nie wyobrażam, nie wyobrażam, nie wyobrażam.
Wyobrażasz sobie sytuację, że przy tym, co jest? Nie wyobrażam sobie.
To nie będziemy mieli na pewno takiego, takiej siły uderzenia z przodu, także tutaj na pewno, na pewno musimy to, tą pozycję wzmocnić.
A wchodzi w grę jeszcze ten Nwaongu z floty.
Może wchodzi w grę na pewno, ale tam bardzo dużo nieporozumienia, no może nie nieporozumienia, może źle powiedziałem, ale muszą wyjaśnić między sobą przede wszystkim, jak to się mówi, agenci. Agenci, którzy, których, z których ma pod, podpisan, z podpisanymi już czterech agentów ma, także tutaj każdy ma na niego jakieś tam papierki, także tutaj trudno, trudno prowadzić negocjacje.
Panie trenerze, jacy zawodnicy zagrają w sobotę tutaj z Kolejarzem Stróży, jacy pojadą na Remes Cup, no i potem jaki dalszy ciąg przygotowań do domu?
To znaczy powiem tak, na pewno już ośmiu zawodników plus bramkarz wyznaczeni już na, na, taki, na turniej Remes Cup, ale to na pewno tutaj nie bierzemy tego sparingu gdzieś w ramach, w ramach jakiegoś rozgrywania taktycznego, po prostu jako jednostka treningowa, którą muszą wykonać zawodnicy.
Czyli kogo tu zobaczymy w Krakowie? Kogoś z nowych, tak?
Z nowych, bodajże z nowych na pewno, na pewno będzie, może Nowoczyński będzie, zostanie tutaj. No nowych dużo nie mamy na razie, także.
Ja myślę, że i tak tutaj podamy na stronie składy i, i na R M S, i na ten, jak tylko będą gotowe.
Tak, po, tak, z tym, z tym na pewno możemy nawet dzisiaj podać, także tam.
Znajdzie się to na pewno na stronie.
Tak.
A ilu pan, pan zawodników na to zgrupowanie pierwsze zabierze?
No ja myślę, że dwudziestu czterech zawodników i czterech bramkarzy. Tak planuję.
Czyli jest szansa, że już nowy bramkarz, jeszcze drugi będzie, tak? Trzeci?
Wie pan, jak to z rozmowami czasami.
Ale no czterech to, to ma pan w tej chwili czterech?
No trzech mam teraz.
Do wzięcia? Trzech, no właśnie.
A młody bramkarz na pewno pojedzie jeszcze z nami, planuję, żeby z młodej ekstraklasy z nami ten.
Panie trenerze, nie.
Panie trenerze, ja wrócę jeszcze do tych testowanych piłkarzy. Czy oni wcześniej byli oglądani przez pana, bo w sumie było piętnastu piłkarzy.
Niektórzy, niektórzy tak, niektórzy tak, niektórzy tak, bo oglądaliśmy na tych płytach, nie, bo sieci scoutingowej nie mamy, także tutaj tylko to wyjście, wstępne oglądanie na płytach D V D, a później już oglądaliśmy ich na żywo, także czasami można tak, tak zgrać tą płytę, że zawodnik wygląda bardzo fajnie, a jak przyjeżdża, to wygląda zdecydowanie inaczej.
A na żywo którzy, niektórzy, którzy z tych piłkarzy byli oglądani?
Na żywo? Nie, nie, na żywo nie.
Czy na taką skalę te, bo już skończmy jeszcze może ten temat, czy na taką skalę, yy, powiedzmy jeszcze, jeszcze będą piłkarze testowani, że będzie po
Panie trenerze.
Nie, nie, nie. Akurat to był taki etap, gdzie mogliśmy, musi, planowaliśmy w taki sposób oglądać, a teraz już na pewno będziemy zawodników już można powiedzieć tak przybliżonych.
trzech, czterech?
Powiem tak, szukaliśmy niespodzianki, w taki sposób, może tak powiem. Ale teraz już takich będziemy sprowadzać zawodników do testów, które wcześniej planowaliśmy na, już w grudniu i w listopadzie.
Panie trenerze, bez testów przyszli wczoraj yy, Wojciech Kaczmarek i, i Łukasz Nawotczyńscy, Nowotczyński. Yy, to są piłkarze, których pan, yy, pan zna, no z tym, że, że Nawotczyński to był chyba dwa tysiące ósmy rok, yy, Kaczmarek dwa cztery, dwa sześć, trzecia, czwarta liga w Kani Gostyń. Yy, przez ostatni rok oni praktycznie yy, nie grali. Czy nie należało ich no, zaprosić przynajmniej na, na trening, obejrzeć?
Tylko nie, nie wiem, jakie pan odpowiedzi ode mnie oczekuje. Zadaję pytanie, pan od razu, e, można powiedzieć, negatywne, że pan szuka, szuka słabych miejsc, nie? A panu powiem tak, bo ja, bo ja panu powiem tak, bo ja znam tych ludzi, ja przede wszystkim praca w zespole to praca charakterów.
To, to znaczy nie, no chcę, chcę jeżeli...
<clears throat> I ja do, dobieram też zawodników z, z takimi charakterami, którzy będą, będą pasować do mojej koncepcji. Powiem tak, na pewno to piłkarze, piłkarze, którzy, którzy tutaj się sprawdzą. Ja, myśl, ja mam taką nadzieję. <clears throat>
Ta cała trójka piłkarzy ściągniętych z polskiej ligi, czyli Giza, Nawotczyński, Kaczmarek w ostatnim, w ostatniej rundzie zagrała razem dziewięćdziesiąt trzy minuty. Nie martwi pana taki brak ogrania ich?
Nie. Nie martwię.
Czyli to ogranie nie jest potrzebne? Nie, nie, nie wiem. Czyli nie łatwo, Generalnie przez
<clears throat> A jak ściągałem zawodnika z, na przykład z, z innego kraju, bardzo często, lepsze kluby, też tam nie grałem, a później to jest bardzo często, ale ja jeszcze raz powtarzam, zawodnik musi być dopasowany do zespołu. I nieważne, czy on grał w ostatnich trzech miesiącach, czy nie, bardzo często zawodnicy mają po roku kontuzję, także Kurowskiego co nie, nie, nie będziemy sprawdzać dalej w pierwszym zespole? No, chłopak ma, miał kontuzję, rok temu do, grał, także tutaj ja uważam, to, to nie ma dużego znaczenia.
Właśnie Sebastian Kurowski, tak jak właśnie trener mówił, czy on ma szansę pojechać na jeden i, i drugi obóz, tak?
Tak, tak, ma szansę, ma szansę.
Trener ma o nim pozytywne zdanie, bo, bo to jest zawodnik właśnie też, który ma trudny charakter, prawda, on jest niepokorny, ale z drugiej strony trenerzy twierdzą, że ma wysokie
No, nie, nie ma trudnych charakterów, ja z każdym daję radę, także <clears throat> tutaj jest praca zespołowa i każdy musi, ja muszę do nich dostosować, oni muszą do mnie dostosować, także tutaj musi być praca wspólna.
Czy spośród wypożyczonych piłkarzy, nie wiem, Łukasz Derbich jest wypożyczony, Kaliciak,
Kuba Stadny wraca do Cracovii.
Kuba Stadny, czy, czy ci piłkarze w ogóle są brani pod, pod uwagę?
Kuba Stadny.
To znaczy rozmawialiśmy na ich temat, akurat pod tym względem ja ich nie biorę pod uwagę.
Dobrze, trenerze, kto jeszcze opuści Cracovię poza, no wiemy już Matusiak, Ślusarski, pan nie widzi chyba w zespole Wasi-, Wasiluka.
Wasiluka czy Wasiluka?
Właśnie, no ja zawsze tak już mówię po staremu, no.
<laughs> Tak, dobra.
Czy ten, kto jeszcze może, no bo to jest wa-, ważne pytanie.
Dobra. No na, na pewno da, dałem wolną rękę w poszukiwaniu, na pewno Janus szuka klubu, na pewno Sasin szuka klubu, na pewno Wasiluk szuka klubu i rozmawialiśmy z Merdą, też, też szuka klubu.
Marian Jerebca. On się wypowiada w słowackich mediach, że pan już postawił na innych obrońców i on będzie musiał sobie szukać klubu, gdzie mógłby grać więcej.
Też, no to też może nie do końca, do, do końca to nie wyjaśnialiśmy, ale też ja rozmawiałem z nim, jeżeli ja znajdę lepszego obrońcę jeszcze niż, niż on, to na pewno będzie szukał klubu.
Aleks Suworow.
No to, to tutaj bardziej z drugiej strony była wypowiedź, że żeby on chciał zmienić klub.
Panie trenerze, chciałem zapytać o...
Dobrze, ale trenerze, to jak tutaj nie dojdzie tych, to, to pan będzie miał kadrę dwunastu, trzynastu graczy nagle, bo jak ten zacznie, no. Wczoraj już widziałem na treningu, y, tym popołudniowym, to szesnastu, piętnastu czy szesnastu graczy tylko już było na treningu, nie?
No ja, bo jedna grupa wcześniej trenowała, także.
No i, ale nie, ale to przecież, no tam co z tej grupy, no to Wa-, Wasiluk, który nie, nie, prawda, do gry, no Łuczak tam grał przecież, nie, stestowany, nie, ale to strasznie może być, ja, ja nie uważam, że drużyna powinna być na ilość, ale, ale czy to w ogóle ilościowo w tej chwili Cracovia może mieć, czy pan jest zwolennikiem kadry osiemnastoosobowej, dziewiętnastoosobowej?
Ale, ale ja przecież, ja przecież powiedziałem o pięciu ludziach.
Pięciu ludziach, tak?
Pięciu ludziach powiedziałem minimum, których musimy, musimy sprowadzić, do, już powiedziałem wcześniej, także tutaj
Pięciu ludzi musi być, tak? Minimum.
A czy to znaczy, że oni nie pojadą na, na obóz?
Jeśli sobie na przykład nie znajdą się w tych dwóch klubach.
To, no to wszystko będzie zależało od sytuacji, ale to ja powiedziałem, ja przeprowadziłem z nimi rozmowę i oni szukają klubu.
Ale może być tak, kończąc ten wątek, że i, i na przykład tutaj i Janus, i Sasin będą grać jeszcze w Krakowie, prawda?
Wszy-
Jak, a jak nie znajdą klubu, to co? Też pan potraktuje ich tak, jak tu wiceprezes powiedział, że w ogóle nie będą, Matusiak w ogóle nie będzie grał, nie będzie sobie trenować?
Mo, no, to znaczy ja do tego, do tego tak nie podchodzę, bo życie zawsze dyktuje swoje warunki, ale, ale na pewno na, ja ściągam już ludzi, na, na pewno tutaj sprowadziłem Strunę, który na pewno będzie, będzie już przewidywany do pierwszego składu i ja myślę, że czy Janus, no Janus musi już poszukać.
Tak.
Mamy Mierzejewskiego, mamy Strunę i także tutaj, tutaj musi poszukać klubu.
Panie trenerze, na czym opiera pan swoją wiarę w utrzymanie? Na tych nowych transferach, na tych ludziach, którzy przyjdą, na tym, że tylko z dziewięć punktów, a może aż dziewięć?
No to przede wszystkim no każdy, każdy element na pewno się składa na, na moją wiarę, na pewno trzeba, trzeba zmienić zespół pod względem podejścia w ogóle do, do meczu, do pracy. Ja myślę, że niektórzy zauważyli jakąś drobną zmianę już w tych ostatnich meczach, gdzie drużyna i na wyjazdach zaczęła zdobywać bramki i na pewno walczyła do ostatniej minuty. Ja myślę, że to będzie, to będzie tym fundamentem, w który, w który ja bardzo mocno wierzę. Na pewno niektórzy skreślają niektórych zawodników, a ja myślę, że te zawodnicy w tej rundzie muszą i pokażą się ba- z bardzo dobrej strony.
A drużyna jakoś się zmieniła w środku po odejściu czterech zawodników, bo Cabaj, Pawlusiński, Matusiek, Ciesielski to były, byli tacy przewodnicy jakby, może nie mentalnie, ale ludzie doświadczeni, o których nie zależy
No, no czemu Cracovia tak nisko?
Ja to chciałem spytać właśnie, czy coś się już zmieniło. Czy widać jeszcze...
No nie wiem, to zobaczymy, to się zmieni czy nie, to dopiero pokaże czas. Ja mogę bajki opowiadać, że wszystko się zmieni, ale to czas pokaże. I ja będę rozliczany na pewno ze skuteczności gry zespołu. Także tutaj ja wcześniej nic nie będę mówił.
Nie boi się pan, bo tak mówi się jednak, że na zbudowanie, nie, nie, że na zbudowanie trenerze zespołu trzeba, no niektórzy mówią pół roku co najmniej.
A ja niczego się nie boję, tylko choroby. Tak, mój, mój największy wróg, mój największy wróg to na pewno czas.
Tak, no, no, no właśnie.
Mój największy wróg, i którego bardzo się boję i
A mówił pan, że pan się niczego nie boi, panie trenerze.
wróg, no. No, no ale właśnie tutaj podkre-, podkreślam, czego się boję, no.
No nie, bo...
Bo to czas, bo czasu wszyscy boimy się, bo to starość nie nadchodzi, także.
A widzi pan takich, bo zmienia się, jak widzimy, trzon zespołu, no, tak zwani liderzy, powiedzmy, odeszli. Widzi pan już takich, którzy tu mogą być liderami tego zespołu, no bo musi ktoś być na boisku liderem, prawda?
No na pewno, ale to, to powiem tak, że trudno powiedzieć, bo sztuczne wykreowanie lidera to nie, to nie jest to. Ja myślę, że zespół sam musi wykreować lidera, który ja na pewno będę w tym pomagał. Jak zauważył, że ktoś, drużyna próbuje tego zawodnika, z tego zawodnika z-, zrobić lidera, także tutaj musimy po trochę, odrobinkę czasu na to poczekać.
W sobotę o której sparing jest?
O trzynastej.
Trenerze, jeszcze jedno. Czy zastanawiam się właśnie, czy w tych negocjacjach, sam pan podkreślał, że one są trudne, czy przeszkadza fakt, że Cracovia jest no nie, niezbyt...
Bardzo. Że Cracovia ma osiem punktów, ja mówię, że no pięćdziesiąt procent zawodnika, zawodników, z którymi rozmawiamy, mówią nie, bo za mało punktów mamy, że jesteśmy na ostatnim miejscu. To na pewno bardzo i bardzo mocno przeszkadza.
Jaka jest Pana ocena mentalnego podejścia do, do zawodu piłkarza przez polskich piłkarzy i piłkarzy zagranicznych? Pewnie Pan czytał, pewnie Pan słyszał wywiad profesora Filipiaka na ten temat, opinię, czy, czy to jest zbieżne z Pana?
No powiem tak, o, ogólnie nie można, bo i można znaleźć leniuchów i za granicą, i u nas tak samo, ale procentowo na pewno powiem tak, że z, z piłkarzami, którzy przyjeżdżają z zagranicy, pracuje się łatwiej. Ja nie muszę ich pilnować, nie muszę przez bark patrzeć na nich, w jaki sposób wykonują ćwiczenia na naszego polskiego piłkarza, ale nie ogólniam. Na większość trzeba zwracać uwagę. Także tutaj na pewno gdzieś tutaj, tutaj z tą opinią muszę, muszę się zgodzić.
Czyli na przykład na treningu Suart jest bardziej profesjonalny od kolegów Polaków, to czy?
Nie. Akurat tutaj nie. Nie. To trzeba tutaj na pewno z tym zawodnikiem dużo pracy pod względem charakteru, który, że on musi zrozumieć, że... Ale takie, powiem tak, że na pewno nie można zarzucić jak, a, a, aż tak mocno, jakieś mocne zarzuty wobec jego pracy, ale na pewno w niektórych sytuacjach stara się unikać tej ciężkiej pracy.
Jak to myśli, panie trenerze, jest? W Holandii mówi się, że to nikt nie odpuszcza. Każdy gra od pierwszej do ostatniej minuty. I co? I fac, facet co tam? Obijał się na boisku?
Panie Andrzeju, niech pan wyjedzie na jeden mecz środka, środka tabeli Ligi
Słaby, tak?
Właśnie Pan mówił, mówił w takim programu Orange Sport Info na temat y, Ligi Holenderskiej.
Holenderskiej, niech pan zobaczy.
Jakby Pan to porównał z polską ligą?
No, polska liga jest lepsza. Ja uważam, jest lepsza.
Czyli kierunek kupowania zawodników z Holandii nie jest dobrym pomysłem.
Ale ty, ty, tylko powiem, powiem tak, że ja oglądam akurat mecz tam, można powiedzieć, te, z dołu, także ja nie mogę wypowiadać się, no nie mogę się wypowiadać, nie mogę się wypowiadać o zespołach z górnej części tabeli, także tutaj tam na pewno umiejętności zdecydowanie lepsze, także tak i byłem na meczach Ligi Ukraińskiej, te zespoły z górnej części tabeli, te mecze wyglądają inaczej niż te zespoły, którzy się znajdują trochę niżej.
No ale to jest powiedzmy średnia, prawda? No, no, Nawiązując do tego samego y, programu, tam było stawiane pytanie, czy Cracovia powinna budować zespół Na pierwszą ligę i pan bardzo zgrabnie z tego wyszedł, że nie ma różnicy między budową zespołu na pierwszą ligę, a, a na bronienie Ekstraklasy. No, różnica jest to, czego jednej rzeczy, której się pan boi, czasu. Na pierwszą ligę miałby pan siedem miesięcy, natomiast, natomiast do obrony Ekstraklasy byłoby sześć czy siedem tygodni w tym momencie.
No na pewno ja, ja nie rozumiem pojęcia, czy budowanie zespołu akurat jak jesteśmy w Ekstraklasie, czy na pierwszą ligę, czy na Ekstraklasę, no nie ma takiego pojęcia. Na pewno będziemy budować przede wszystkim dobry zespół. To jest podstawa, a czas nam pokaże, czy mieliśmy rację, czy nie. Ale ja myślę, będziemy dążyć do tego, że ten zespół, który budujemy, będzie grał w Ekstraklasie.
Panie trenerze, profesor Filipiak się lubuje w różnych koncepcjach. Ostatnio chciał ściągać piłkarzy na przykład właśnie z Holandii, generalnie z Zachodu. Jak pan go przekonał do zmiany tej koncepcji? Bo profesora czasem trudno przekonać.
To znaczy, czy ja wiem, że profesor ma koncepcję z Holandii ściągać? Ja myślę, że, że nie ma takiej koncepcji. Po prostu co, co rozmawialiśmy, no to on po prostu chce mieć dobrych piłkarzy, tak jak każdy z nas, żeby chce, żeby Cracovia miała dobrych piłkarzy, także tutaj mi się, mi się wydaje, narodowość nie ma znaczenia.
Na no.
Nie, profesor wypowiedział się w, w rozmowie z nami, że chciałby głównie ściągać z południa i, i z południa i nazwijmy ze wschodniej, no, że tam są
Mhm.
To jeszcze było pytanie.
tani piłkarze głodni sukcesu, prawda? No Holender, no wiadomo, no Holender to do nas przyjdzie, no jaki Holender przyjdzie, nie?
<laughs>
Latający.
No, no.
Choć trener przyszedł do Wisły, prawda? Znowu je tu kolega szturchnie zaraz.
O Wiśle Płock pan mówi, panie Andrzeju.
No dobrze też o Wiśle mówić na konferencji.
Panie trenerze, a jak technicznie wygląda y, sprawa pracy w takim y, wielojęzykowym y, zespole, takiej wieży, wieży Babel? Czy można jakieś y, zaawansowane, y, no ja rozumiem, no mówi się, że język y, piłki to jest język
Nie, ja nie, nie wiem.
No, rzuca piłkę pan trener i...
y, prosty, dziesięć słów i, i, i się rozumie, ale, ale po prostu jest, jest taktyka. Mieliśmy na przykład przykład tutaj y, Suarta, który grał na lewej obronie w Holandii i, i ponoć to tam wygląda inaczej niż w Polsce. I jak to w ramach takiej dużej grupy?
Inaczej, inaczej. Nie, no to akurat z tym akurat z porozumieniem się nie ma problemu, bo wszystkie odprawy, wszystkie zajęcia taktyczne to jest wizualne, także tutaj człowiek, tym bardziej facet, jest wzrokowcem, także tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma problemu z tym. Jak mam problem z angielskim, bo to wzywam do siebie ludzi, którzy się, <laughs> lepiej się znają na angielskim niż ja.
Będzie to, co profesor zapowiadał, hit? Hit jak bom, o, bomba,
Bomba.
To, to, to znaczy nie wiem, co można, co mo można, można uznawać za bombę.
bomba czy nie? Co, trenerze? Szczerze. No.
Ja uważam, że bomba to dopiero będzie, jak zaczniemy wygry, wygrywać wszystkie mecze, to, to będzie bomba, ale no, każdy, każdy odbiera, odbiera transfer inaczej, także tutaj ja do, do, bardziej spokojnie podchodzę.
A przepraszam, jeszcze rzucę nazwisko, które się do, dotarł, kibic mówi, zapytaj się trenera.
Ale ja i tak, i tak nie, nie, ja, ja o tym nic nie wiem.
Rasiak. Czy jest to w ogóle aktualne? Cokolwiek, Rasiak?
Rasiak i Dudek, panie Andrzeju.
Nic, nic pan nie wie. Nie, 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 no o, o, Rasiu, o Rasiaku słyszałem.
Nie, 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 ja, ja nie, nie jestem w temacie.
No nie.
Może nie jestem w temacie, ale nie słyszałem.
A panu by się podobał jakiś taki właśnie tego typu piłkarz, który, no tak, przyciągany był tu Ślusarski, prawda, parę lat temu, teraz no powiedzmy, właśnie, który grano gdzieś tam na zachodzie, no ale tam mu nie za bardzo wyszło, no i teraz odbudować się.
Czy w obecnej sytuacji jest możliwe przekonanie piłkarza, żeby przyszedł do Cracovii, która po rundzie jesiennej ma osiem punktów i no bardzo trudną sytuację?
O, trener coś tak.
No, no,
Czy taki piłkarz, który ma wybór po prostu, który
no i tu co powiedziałem, ciężko na pewno. Dużo, dużo zawodników odrzuca naszą ofertę, bo jesteśmy na ostatnim miejscu, ale ja mówię, to jest cięż, naprawdę, uwierzcie mi, ciężko znaleźć zawodnika dobrego, który się zgodzi do nas przyjść. Napra- na, naprawdę szukamy, to nie jest, niektórzy tam nam zarzucają, że nie ma transferów, ale ja, ja myślę, że dopiero okienko się otwarło transferowe, transfer, transferowe, dopiero teraz można prowadzić rozmowy, właśnie te rozmowy prowadzimy. Zawodników upatrzonych mamy. No właśnie te rozmowy bardzo trudne, także tutaj bardzo mało mamy argumentów, żeby zawodnika przekonać.
Panie trenerze, czy nie jest pan też zdziwiony, że klub, przedsiębiorstwo tak jak Cracovia nie ma scoutingu? No bo to po prostu jest trochę żenujące, nie?
To już pytanie nie do mnie. Ja nad, nad takimi rzeczami na razie, na, o takich rzeczach ja nie, nie decyduję.